Szczęść Boże! Witam w kolejnym Miromasie.
Świetny czas, święta są. Cieszy się ten grubas z brodą, strój czerwony już zakłada i wnet hajs się zgadza.
Ja się niezbyt dobrze czuję, ale jestem na lekach, bo dziś jadę do Warszawy w odwiedziny do Dramci, więc no jest dosyć wcześnie rano, szybko nagrywam otwieranie i jadę. Także szybko pokażę okno 20-21, kalendarz Yankee Candle. <clears throat> Głos mam taki, bo dopiero wstałem, plus właśnie choroba. 20, duża świeca, zaraz wam powiem jaka. Christmas cookie, a to nie było Christmas cookie czasem już? Teraz nie wiem. Jakieś cookie było. 20 i 21. Boże, już za chwilę święta. Gdzie jest 21? Tutaj na dole mała. Tak szybko mi zleciał ten grudzień, że to się w palmie mieści. Tutaj jest mały tea light. Chyba ten sam? Nie, chyba inny. Nie wiem, ja się nie znam. Już wam mówię nuty głowy i serca i dupy oczywiście. Christmas cookie mi się wydawało, że było, ale może ja coś już mylę nazwy. Cookie de Noël. Tak jest napisane. Nuty górne, to było chyba. Pianki marshmallow, lukier waniliowy, nuty środkowe cynamon, gałka muszkatołowa, nuty dolne słodki krem, cukier. Cukier ma zapach? Bardzo przyjemny, ale wydaje mi się, że było. Dajcie znać, bo ja już nie pamiętam, tyle tego otwierałem. Balamen 2021. Muszę się spieszyć, bo jeszcze włosy muszę wysuszyć i oczywiście pięknie je ułożyć. Cwancyś jest. Cwancyś dosyć duży. Mam cwancyś i 20, czyli 21 jeszcze. Będzie napisane, czy jak? 21 trochę mniejsze tutaj. Czytam ciekawostkę w 20. Ein Brite hat aus 3,3 Millionen Lego Steinen ein komplettes Haus gebaut. Ein Brite, nie wiem, co to znaczy. Zaraz przetłumaczę. Brytyjczyk odpada 3,3 miliona klocków Lego zbudowało kompletny dom. To nie ma sensu, Boże, czemu to tak tłumaczy? Pewien Brytyjczyk zbudował cały dom z 3,3 miliona klocków Lego. Czyli jeden Brytyjczyk cały dom zbudował i 3,3 miliona klocków Lego. Ciekawostka fajna, ale po pierwsze, kto policzył te klocki Lego? No bo 3,3 miliona ktoś musiał to liczyć. Po drugie, on tam mieszkał potem? O co chodzi? Ciekawa, może o tym w pociągu poczytam, chociaż do pociągu wziąłem sobie książkę, zaraz wam powiem jaką. I druga ciekawostka z okna 21. Statua Wolności początkowo służyła również jako latarnia morska. I o tej ciekawostce słyszałem, bo ona trzyma tą pochodnię i to podobno działało jak latarnia morska. Także taka ciekawostka. Odkładam. Ja już herbatę sobie, że tak powiem, otworzę, w sensie wyjmę z kalendarza, ale zaparzę je, jak przyjadę wieczorkiem przed snem, bo będę tu wieczorem. Także biorę O Boże. Coś się zepsuło. Połamałem tego, bo to było na tym. Muszę gdzieś indziej to zawiesić. A mam gdzie? Może to. Połamałem coś, w sensie tego... Jak to się nazywa? Pineskę? 3 herbaty zostały do końca, o Boże. Moc aronii oraz czerwona pomarańcza. Czy to nie było już czasem już? Czerwona pomarańcza w składnikach ma herbatę czarną pu'er, skórka pomarańczowa, truskawka liofilizowana, gryz, kwiat pomarańczy, aromat pomarańczowy. Bardzo fajna, rozgrzewająca, więc chyba po powrocie sobie z plasterkami cytryny zrobię. Po prostu jest herbata zielona Yunnan, owoc aronii, saflor. Co to jest saflor? Aromat porzeczkowy. Także taka herbata. Aha, jeszcze co było w oknach Balamen. Body lotion, to może być pachnące. Ale zobaczmy, co to jest na dole napisane. Takie czerwone, pojemność chyba tak 50 ml. Dobroczynna pielęgnacja nawilżająca, czyli nie ma nut żadnych ani motywu przewodniego. Taki kosmetyczny zapach, niezbyt fajny, body lotion. A tutaj mam styling gel, czyli do włosów, tak, chyba, nie wiem, zaraz zobaczę. Żel do włosów dla niewidzialnego, mocnego utrwalenia. W sumie fajny pomysł, żel do włosów. Ja mam włosy teraz długie, więc mogę sobie normalnie je na żel układać. Dobra, dosyć późno, więc kończę nagrywanie. A najważniejsze oczywiście prezent tu syf. Nie robię tego, bo nie mam czasu. Prezenty, więc dla Ali oczywiście prezent też biorę. A i zapomniałem wam powiedzieć, zabieram do pociągu folwark zwierzęcy. Także z przodu jest świnia, a z tyłu jest, nie wiem co, ale żółta okładka, taka żółto-różowa. Także będę czytać w pociągu. Ona nie jest za gruba, ta książka, ile ona ma stron? 150 niecałe, 140 właściwie. Także myślę, że 3 godziny do Warszawy i z Warszawy, no to mam nadzieję, że zdążę przeczytać. Wszystko mam, także lecę. Jestem już w Warszawie. Zimno.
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 Przy pałacu, o jakie akurat tutaj ujęcie.
Tak, widać w tle?
<laughs> Tak, widać jesteś.
Powodzi się komuś.
Tak.
Do Warszawy przyjechał.
I idziemy teraz na śniadanie, a potem do Centrum Pieniądza NBP i tam nagram jakieś przebitki z muzyczką lub bez muzyczki, zależy co tam, czy tam coś będzie w tle leciało, jak nie, to będę wam mówił.
Możemy sami podkładać muzykę.
Możemy, <laughs> Dawcia będzie dzisiaj tam podkładem muzycznym, a ja będę do was gadać.
Minęły prawie 4 już minuty od startu.
W Warszawie jaka piękna i duża reklama apartu. Jesteśmy na ulicy Chmielnej, to jest taki świąteczny jeleń, bardzo proszę, piękny.
Czekaj, ja też chcę coś powiedzieć, to bardzo ważne. Tu jest jeden jeleń, a tu drugi. <laughs>
Jesteśmy w prosty temat, zaraz przyjdzie śniadanko, zobaczcie, jak to jest bardzo ładnie, zobaczcie, jaka bardzo ładna osoba sobie siedzi. Prosty temat, ja wybrałem sobie zestaw z 3 past, nie jestem na keto na wyjazdach, także tu jest pieczywo.
A tutaj Dramcia takie pyszne śniadanko z awokado i jakie jajeczko ładne.
Z awokado.
Tu byliśmy w prosty temat na śniadanku, bardzo mi smakowało. 27 zł za 3 pasty i kanapeczki. I kawka za złotówkę była, jak się bierze śniadanie do 12 tylko niestety.
Kawa. Śniadanie.
Śniadanie. Jesteśmy w sklepie Halego, jeszcze nie, jeszcze przed sklepem, ale już nagrywam.
To jest istotne.
O, zobaczcie, bo nie wiem, czy można w środku nagrywać, więc tutaj wam nagrywam.
Promocja. Idziemy.
To są te oficjalne z Wizarding World, w którym ja byłem z Dramcią w Londynie. I ceny wcale nie są takie wysokie, 45 zł za zeszyty na przykład, ale one są tak ładnie wykonane, luksus. Dramcia przegląda tu.
Ale to jest słodkie, zobacz.
O, ja to jest ten, no.
Normalnie tutaj musi... Gdzie to jest ta góra?
Pokrywka jest na pewno. I to jest kubek do zaparzania herby.
No. I tu jest taka tiara przedziału.
Ale ten mi się podoba, bo on jest taki mega duży.
A zobacz, to jest znicz chyba. To jest chyba znicz.
No. To jest na Chmielnej 6 to było?
6 przez 7.
6 przez 7, zobaczcie, tak to wygląda. To jest też taka wystawka. W środku bardzo fajnie, tylko mało miejsca, ale dużo asortymentu, więc jeżeli nie byliście, to zapraszamy do takiego mini Londynu. No tak jak Dramcia mówi, ja gruby to ledwo się zmieściłem, niestety.
Ja jestem kulą śnieżną, więc...
Idziemy tutaj do Narodowego Banku Polskiego, obok jest TVP. A w ogóle wam nie powiedziałem, bo się jeszcze nie odzywałem tak z dołu, z perspektywy pytki, że po prostu jest Warszawa cała, zobaczcie, zaśnieżona. Bo w Gdańsku <laughs> nie było śniegowiny.
Niemożliwe.
A tutaj naprawdę, oj, tutaj jest dbamy o wartości polskiego pieniądza, a TVP dba o wartości komunikacyjne w Polsce, także bardzo fajnie. Zobaczcie, tutaj dumnie na telewizję polską, bo tam jest z tamtej strony, spogląda z banknota Kaczyński Lech. Chyba Lech, czy to Jarosław. No tak czy inaczej kaczka. Tu jest wejście, Centrum Pieniądza NBP. Musicie szukać po prostu biblioteki.
A i zobacz tutaj.
Ciekawe, czy za darmo. Wchodzimy. Wstęp wolny. Witamy z toalety.
Pani wyjdzie.
Taki bilet się dostaje za darmo. Szatnia na pierwszym, a my idziemy na drugie. Zostawiliśmy bagaże, jak widzicie, także o 2 kilo lżejszy.
Dobrze, że pokazałeś, nikt by nie widział, nikt by nie zauważył.
No. Spotkanie z pieniądzem.
Widzicie, to są nasze pieniądze.
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę. Tak wygląda te rzeczy. Rzeczy takie, powiem wam, rzeczy. A tu muzyczka leci.
Myślałam, że dotykowe, ale nie.
Nie dotykowe. Chociaż powinno być dotykowe chyba.
No tak wygląda, jakby to miało być... O, jest jednak.
O, jest dotykowe. Proszę, Dramcia reakcja. Te monety sprzed 2000 lat wyglądają w sumie jak obecne. Mało się zmieniły. Dramcia zauważyła, że to są różne epoki, tak i po prostu idziemy po nich.
Rzym. Pani się jestem spostrzegawczy.
Widzicie? No, Dramcia jest spostrzegawcza. Ona robi za mojego oprowadzacza tutaj.
Powiem tak, jestem zodiakalną wagą.
O, tutaj wybiera bohatera gry. Weź babę.
Dobra, baba. Czy wiesz, jakie są najważniejsze cechy pieniądza? Dobra, bierzemy. Od dawna potrzebne ci są nowe buty.
Od dawna.
No to sobie kupię.
<laughs> Na końcu wam wynik podam. Chyba wszystko, ale nie ma żadnej nagrody pieniężnej niestety.
Na uśmiech prowadzącego.
<laughs> No nie ma nawet uśmiechu. To są w ogóle prawdziwe pieniądze i monety.
Nie, to są prawdziwe, myślisz?
No nie wiem, no tak wyglądają, że ktoś tu rzuca chyba je.
No ale to czekaj, bo ja...
Na szczęście może.
Boże, ja się boję, że jak dotknę, to będę miała pecha.
Nie może pech, ale jakiś alarm, że kradniesz. Nie wiem.
Nie, nie mów tak, no dobra.
To jest takie w ogóle drzewo.
Nie, no dobra.
Po tym drzewie napisy. To są polskie grosze.
Bardzo proszę. I lament nad kredytem. Wiem coś o tym. Zobaczcie, jaki efekt.
Bóg się rodzi.
Wybrałem i co dalej?
Dłużej musisz przytrzymać? No, średnio ci idzie.
Może to jest to już, dlatego on nie ogarnia.
No pewnie na mnie zwala winę. No dobra, w każdym razie taka oto atrakcja.
O, coś robi, ale nie wiem co robi, ale coś...
O, magia.
Sprawdź swoją wiedzę.
Nie mam wiedzy. Aha, tu masz. Uuu, ale był efekt.
Milionerze. W drugiej połowie XIX wieku srebro znika z rynków. Stany Zjednoczone dyktatują światowe ceny srebra.
No zaraz zobaczymy, czy dobrze odpowiesz.
Cena srebra spada w relacji do ceny złota. Myślę, że... Czekaj, druga połowa XIX cena spada. Bimetal jest systemem, w którym panuje. Monety bite są ze stopu złota i srebra. Pokrycie emisji są obydwa kruszce. Chyba to. Monety bite to. Pokrycie emisji. Waluta srebra jest używana przede wszystkim w Ameryce. Waluta srebrna jest w Azji. Kiedy emisja pieniądza nie jest uzależniona od zasobów w kruszcu, cena złota gwałtownie spada, znika problem deficytu, gdyż to chyba to drukowanie. A nie, źle.
O nie.
Czyli tamte wszystkie były dobrze, 4.
Gratulacje.
Będziemy schodzić do skarbca, ale to później. To jest jakaś numizmatyka. O, tu wygląda.
Pamiętajcie, z włoskiego bank to banco. To znaczy ławę.
<laughs> Łap. No nie, ona nic nie łapie, żadnej ryby.
Ale ja mam czas.
O, łapie, już dwie ma złapane. Chyba do skarbca się schodzi, to później zejdziemy. Jakie piękne skarbonki, takie vintage. Powiem wam szczerze, że w sumie pierwszy raz widzę marki polskie, jak to wyglądało, bo wcześniej jakoś nie miałem okazji. Zobaczcie, jaka wielka marka polska, na 4 ktoś tu składał.
A tutaj jest połowa tego, 500 marek polskich. Też jest sporo, nie?
I też jest chyba... Nie, to akurat nie widać, że było złożone.
Nie, to chyba na pół jest, na pół złożone.
Ale to na przykład widać, no. Na pół na pewno, żeby to gdzieś trzymać w skarpecie.
O, tak, na pół, tak.
PiS nie zrobił 500+, tylko już w 48 było 500+. O, proszę bardzo. Niestety beznadziejne jest tutaj światło, ale jest 200 zł, 2000 zł i 200 tysięcy złotych. W ogóle to wygląda trochę tak jakby satanistycznie to 200 tysięcy, jakiś taki ten orzeł w takim czarnym, dziwnym znaku. Idziemy teraz sobie tutaj. O, to jest taki fajny pokój.
Tutaj idziemy.
Ale tu jest pięknie to zrobione.
Jezu.
Zobaczcie, jak super to i zegar tyka gdzieś jakiś tutaj, o. Ale super. Siadam i gadam. Się nie otwiera. Może coś tu znajdę.
Może coś ukradniesz.
Może tu nic nie ma, ale lampę mogę zabrać, o, bo one... O nie, nie, przyklejone.
Jest przyczepiona. <laughs> Oderwiemy.
Ale mogę księgę przeglądać. O!
Zareaguj. Szok.
Piękne biuro z widokiem. Zegar tyka. Z głośnika. Ale ładna tapeta w ogóle. I tutaj taka boazeria, bardzo ładnie to wygląda. O!
Z monetami, a tam masz jeszcze kubeczek.
Też z monetami.
Ale w ogóle mebel bardzo ładny jest. Nagrywamy top model, tylko Dramcia nie chce wystąpić w top model, bez sensu.
Bardzo mi się nie podobają. Ten się, zobacz ten tył. On wygląda, jakby ktoś...
Nie, no faktycznie brzydko, no.
Łapkę. No strasznie takie.
Nie wiem, czy to nagraniu to widać, ale na żywo są bardzo brzydkie i w ogóle bardzo małe.
No, to są w takiej wielkości grosza, nie?
Dziwne. Dziwne, dziwne. Wszystko jest tutaj czerwone, nawet sufit i podłoga. Tu można nagrywać film Top Model, że tu w ogóle nie nagrywali tych filmików do Top Model w sumie.
No dobra.
Taka lokalizacja.
Jesteście gotowe naprawdę pokazać, że chcecie to?
No nie mogę.
Dramcia robi tu czary mary.
Światło.
No schodzimy w dół teraz, tak.
Dobra, dziękujemy.
Widzisz? On tu nas instruuje. To jest jakiś chyba safe, bo tam jest strażnik.
Jakie hasło mi wyszło?
Dramcia układa słowo.
Czekaj, czekajcie, czekajcie. Jakie hasło mi wyszło? Kurde, ja nie chciałam tego.
Ja wiem, co tam taka dupa.
<laughs>
Są różne klucze i trzeba do odpowiedniego rowa.
Okej. Ja zepsułam teraz.
Działa? Działa. To są różne zamki, one się różnie otwierają. Jest wejście do czego?
Coś zdjęcie.
Do skarbca. Dobrze, Dramcia zrobi mi zdjęcie. Dramcia się czuje jak w agencie i poleca też agenta, bo mówi, że tam jest takie zadanie właśnie, że jest napad na bank i się otwiera właśnie skrytki i są różne rzeczy w skrytkach.
Napad na bank. Nie mam, to ja mogę dotykać takich rzeczy.
Boże, Dramcia dotyka. Tutaj można podnieść takie sztabkę złota, ja bym chciał ją wyjąć. Ale nie można jej wyjąć niestety, przykro. Dajcie znać, czy myślicie, że te sztabki złota tutaj to są prawdziwe, czy nie, bo one są tylko za taką bramą. I tu są też, zobaczcie, te lasery czerwone, tak wyglądają jakby jakimś właśnie taki, o, Mission Impossible, o, brakowało mi tego. Tu Dramcia i Dramci wypłata. Tu pika mi coś, proszę. Tutaj można się włamać do, bo pan nic się nie rusza, więc można się włamać do ciężarówki policyjnej. Ja się włamię, ale innymi drzwiami, tymi bocznymi. O, zobaczcie. Tu sobie bocznymi drzwiami wejdę. O, to jest wóz policyjny.
Kurwa, to ja cię dorwałam.
A tu złodziej jakiś po prostu teraz tutaj.
Aha.
Trochę to wygląda jak GTA.
No panie. Ale mnie nie dorwał. Co on pieprzy? Za głupoty.
Dzień dobry. Przyniesiesz kawałek i stwierdzą, że to jest prawdziwy.
Tylko jeden.
To znaczy kawałka chyba jednego nie możesz. Bo wtedy byś mógł 50 różnych kawałków przynieść i dostać zamiast jednej 50.
W jakim momencie? No właśnie.
No nie wiem. Musisz chyba większą całość przynieść banknota, tak mi się wydaje.
Czy są jakieś informacje na temat?
Banknotę przechowane.
Znaczna ich część podlega wymianie. Znaczna część.
No, czyli musi być ponad 50% banknota musi być, że tak powiem, można go zidentyfikować. Tu był taki fajny pieniądz w powietrzu wiszący, nie pojawia.
Action.
Przed chwilą było, jak włączyłem kamerę, to zniknął. Może on jest taki skryty, skromny, nie chce być nagrywany. O, coś idzie. Zobaczcie, w powietrzu to wisi. Tutaj nic nie ma, tu jest. O, i jest 500 zł. Proszę bardzo. Zobaczcie, tu mamy wynik 12 na 14. Bardzo super nam poszło, jeśli chodzi o fałszywe pieniądze, bo jesteśmy w tym obeznani. Oficjalny Muzeum Narodowego Banku Polskiego i taki błąd.
Przy wyjściu jest taka, po pierwsze jest za darmo woda, więc to jest ważne, a po drugie jest taka ciekawostka, o której oczywiście na historii w szkole było, ale teraz człowiek dopiero widzi, jak to wyglądało realnie, że 100 zł to był 1 grosz. Tutaj jest też ciekawostka, że wtedy Polacy w 94 w grudniu zarabiali około 5 milionów złotych, czyli na nasze 500 złotych, ponieważ 2 miliony to było 200 złotych po denominacji.
Czyli 500 zł. Chleb kosztował wtedy 6700, czyli 67 groszy, a kilogram schabu 90 tysięcy, czyli na nasze 9 zł.
No. Tak. No, czyli no, jesteśmy na giełdzie. Jeszcze zobaczcie, w ogóle muzyczka.
To będzie zdjęcie na miniaturę.
Kurwa, ja to postawię. Agentka wchodzi, w ogóle jaka muzyka.
Quiz, o nie, quiz giełdowy, może być trudno. Dopiero co wyszliśmy, a już quiz chcemy zrobić.
No właśnie, no dobra, trudno, może coś nam się uda.
Czemu? Ze mną rób, chodź.
No dobrze. Quiz giełdowy, test.
Pomogą Ci informacje zawarte na ekspozycji oraz rozmowa z wirtualnym maklerem?
Fajna jest ta część, to jest w ogóle kolejne piętro. Weszliśmy do góry. Jak widzicie, tutaj postać też zainteresowana. W ogóle teraz wyglądasz jak jakaś prowadząca na tym tle.
Witam serdecznie Państwu, milionerach.
<laughs>
Przed nami pierwsze zadanie. Zapraszam. Witamy w wiadomościach, a w dzisiejszych newsach.
Mirosław Zajączkowski.
Dokładnie to jest news dnia. Mirosław Zajączkowski w Warszawie.
Fajnie to wygląda, nie? Dzień dobry, Mirosław Zajączkowski, witam w najnowszym wydaniu wiadomości. Ta ręka się rusza.
Współpracownik.
Nie ma palca? O Boże, ktoś mu palec urwał. Albo odgryzł. Tutaj można sobie wydrukować własną pamiątkę. Zaraz zobaczymy, co nam wyjdzie. Dramcia. Aha, musi być nazwisko.
To official oczywiście.
No official, no Dramcia, no to jest jedna oficjalna oczywiście. Zobaczmy, co nam wyjdzie. Czy jest official? Jest official.
Jak najbardziej. Jeszcze data dzisiejsza jest.
A, fajnie, bo przynajmniej pamiętasz, kiedy wizyta.
Bardzo urocza.
Proszę, jest Mirabout i oczywiście oficjalna Dramcia. Dziwnie są normalnie banknoty w formie monety. Dziwota. Halo, halo. Już jesteśmy, wyszliśmy stamtąd. Bardzo fajne było to, że za darmo pamiątka w postaci tej pamiątki. <laughs> Naklejka w ogóle, banknotu i to jest naklejka.
Banknotu.
Ogólnie mi się bardzo podobało. Fajnie, za darmo, długo, naprawdę długo. Tam można spokojnie, myślę, 2 godziny być.
No myślę, że z 2 godziny byliśmy.
Jeżeli chce się tak dokładnie zobaczyć, my faktycznie może nie wszystko dokładnie, ale w większości było dokładnie. No to zajęło nam to 2 godziny, więc polecam na takie zimne wieczory, żeby nie siedzieć na zewnątrz, no to tam jest cieplutko, przyjemnie, szatnia za darmo. A w ogóle co to jest za ulica teraz? Nowy Świat. O, jesteśmy na Nowym Świecie, w Nowym Świecie.
Nowy świat.
Ja czytałem Nowy Wspaniały Świat i właśnie tu jestem.
No tu jest Mikołaj Kopernik, nie? Tu siedzi.
No szkoda, że nie Mikołaj Santa Claus, no ale lepszy ryc niż nic. Przebitka taneczna z muzyczką. <laughs> Bardzo ładnie, Warszawa świąteczna. List. Idziemy w tunelu. Zobaczcie, jak tu ładnie tam pani albo pan, a nie ktoś śpiewa, ale ładnie. Muzyka na żywo, Dramcia na żywo. Zobaczcie, jak śpiewa. Proszę. A przepraszam, to jesteś ta Klaudia Del Dursi?
Pompka robi dzyń.
Jesteśmy na koncercie Mariah Carey.
No, pan Duda Andrzej ma własną choinkę, bardzo fajnie. Cały czas leci Maraja, ona tam wyje, wyje, nie przestaje. Jakaś piękna restauracja Nem, ale ma tak pięknie wejście. Tu jest skrzynka na biegun północny, jest śnieżna kula. Choinka niczym w Nowym Jorku u Kevina. Duża choinka. Niby taki, niby jarmark, niby nie jarmark.
O, to może tutaj rzeczywiście można powiedzieć, że to jest taki niby jarmark z lodowiskiem.
Lodowisko. Oczywiście w święta nie może zabraknąć galerii handlowej Arkadia. Idziemy sobie na świąteczny shopping. Tu przy galerii jest lodowisko.
Oglądają mecz.
A tu oglądają mecz. Święta w galerii, proszę Państwa, pięknie, bomby, bombille. Zobaczcie, jakie tu są fajne rzeczy z Robotime. To jest taka firma specjalizująca się w takich drewnianych modelach.